Ruszamy! Czerwony traktorek gotowy jest. Najlepiej jak może pracować chce. Nie jest największy, lecz najdzielniejszy. Czerwony traktorek. Hej, hej! A razem z nim zobaczysz tu przyjaciół jego stu. Czerwony traktorek rusza już!
Czerwony traktorek. Podchody.
Jesienią liście mają takie piękne kolory, ale wszędzie ich pełno i sporo jest z nimi pracy.
Witaj, traktorku!
Cześć, Adamie!
Cześć, dzieciaki!
Co będziecie robić ty i traktorek, kiedy skończysz?
Nie mamy żadnych planów.
O.
<laughs> Oj, Łatku. Biedny stary Łatek. Kiedy był młodszy, biegał za każdym złotym liściem jak szalony. Uwielbiał się nimi bawić. Teraz woli poleżeć. A może wy macie ochotę trochę pobiegać?
Co? Chcesz bawić się w berka?
Berek!
Znam coś lepszego od berka.
Co masz na myśli?
Grę w podchody.
Podchody?
Mówiłem, że jest... A co to są podchody?
Ta gra przypomina szukanie skarbu. Jedna osoba zostawia ślady, po których idzie reszta. A kiedy odnajdą tę osobę, która zostawiła ślady, to dostają niespodziankę.
Brzmi interesująco.
Co będzie niespodzianką?
Jeżeli wam teraz powiem, to nie będzie niespodzianki, prawda? To co? Bawimy się w podchody?
Oczywiście.
No pewnie.
W takim razie traktorek i ja będziemy zostawiać ślady. A może pojedziemy po resztę dzieciaków? Myślę, że Tomek i Leon chętnie dołączą.
Tak, ruszamy!
Teraz szybko jedziemy do miasta, Tomku, i pamiętaj, nie zatrzymamy się na żadne słodkości.
Dobrze, wujku Kacprze.
Jedziemy i wracamy. Muszę jeszcze posprzątać liście.
Dobrze, wujku Kacprze.
O, Adam, nie mam czasu, jadę właśnie do miasta.
Właściwie nie przyjechałem do pana.
Skoro nie masz do mnie żadnej sprawy, to co tu robisz?
Panie Nowik, Tomek może się z nami pobawić?
Oczywiście, zmykaj stąd, mały. To znaczy idź, jak masz ochotę.
Do zobaczenia, wujku Kacprze.
Tak, <laughs> baw się dobrze.
Tylko tu dokręcę. Gotowe.
Czy nie trzeba dokręcić tej świecy?
Nie.
Słychać, że Wiktor jest w pobliżu.
A nie mówiłem, żeby dokręcić świecę?
Tak, ale... O, witajcie!
Będziemy bawili się w podchody. Czy Leon mógłby pojechać z nami?
O, super!
Podchody? Nie bawiłem się w podchody nie, nigdy się nie bawiłem.
No to masz teraz szansę, Wiktorze. Chcesz do nas dołączyć?
Tak, czemu nie?
Okropne liście, to samo każdej jesieni. Zmieniają kolor, spadają z drzew, a Liza wygania mnie, żebym je zamiatał.
Dzień dobry, Eryku. Widzę, że Eliza zmusiła cię do pracy.
Tak, zamiatam tutaj od rana, a wiatr tylko nawiewa kolejne liście.
A wiesz, że są skuteczniejsze od zamiatania metody sprzątania liści? <laughs> Miłego dnia!
Ech, jakie metody?
Tak. Liczycie do 100, żebyśmy mogli uciec. Dobrze?
Tak, dobrze.
Jasne.
Pamiętajcie, żeby zebrać po drodze wszystkie ślady. Nie chcemy zostawiać po sobie śmieci. Musimy się schować, traktorku, ruszaj!
Haha! Nigdy więcej rozwiewanych liści i koszmaru zamiatania. To cudo rozwiąże ten problem!
94, 95, 96.
7, 8, 9 i 100!
Chyba pan Nowik ma nową zabawkę. Witam, panie Nowik!
Aha! Działa idealnie. Wszystko sprzątnięte w okamgnieniu. O, co to jest? Ktoś rozrzucił śmieci. I co? Chyba poradzisz sobie z tymi papierkami równie dobrze jak z liśćmi, hmm?
Tędy!
Tu jest następny.
Myślę, że skręcili tutaj w lewo.
Gotowe. Wszystko już sprzątnięte.
Tutaj kończą się ślady.
To którędy oni pojechali?
Może Adamowi skończył się papier.
A może pojechali tędy? Patrzcie, są ślady traktora.
Adam pewnie chciał nam trochę utrudnić zadanie.
<laughs> A my go za chwilę znajdziemy.
Chodźmy.
Jesteśmy. Teraz musimy już tylko czekać na przybycie poszukiwaczy, a potem zrobimy im niespodziankę. Zaraz przygotuję grill. Urządzimy przyjęcie.
Jesteście pewni, że jechali tędy?
Chyba nie, ale trzymaliśmy się wyznaczonego kierunku. Przecież Adam przy każdym zakręcie zostawiał nam ślady.
Tu nie ma żadnych papierków.
Nie, tu nie ma. A może to był papier po kiełbasie i coś go zjadło?
To co, dalej idziemy prosto?
Chyba tak.
Robi się późno. Już dawno powinni tutaj być.
Dobry wieczór, Adamie. Ładny dzień na grilla. A co tam masz? O, całkiem nieźle. Ziemniaki pieczone w folii, <laughs> burgery, kiełbasa. Są tu dzieci, Marek i Ania powinni wracać.
Tak, nie ma ich, a powinni już tutaj być.
Nie ma ich? Myślałem, że są i że ich pilnujesz.
Bawiliśmy się w podchody. Powinni już tu dotrzeć. Proszę się nie martwić, panie Kurek. Wiktor jest z nimi. Na pewno nic im się nie stało.
Wiktor, całe szczęście, że mają opiekę. Czy mógłbym coś zjeść, skoro i tak czekamy? Może ziemniaka?
Witaj, Adamie. Jak bawiłeś się z dzieciakami? Dobrze, że zająłeś czymś Tomka chociaż na trochę. Mogłem spokojnie posprzątać liście i wypróbować przy tym mój nowy odkurzacz.
A, to ten odkurzacz słyszałem.
Wiesz, że zbiera nie tylko liście? Ktoś nierozsądny rozrzucił papiery wokół bukowej farmy i sprzątałbym je godzinami, gdyby nie mój nowy odkurzacz do liści.
O nie.
Co? O co chodzi?
Wciągnął pan te papierki.
Oczywiście. Nie lubię mieć śmieci wokół swojej farmy. Co ludzie pomyślą?
Oj, panie Nowik, to były nasze ślady. Bawiliśmy się w podchody. Dzieci szły i zbierały je.
O, bez śladów nie trafią.
Lepiej pojedziemy ich poszukać.
Nadal nie widać śladów.
Nie.
Ktoś wie, gdzie jesteśmy?
W Sowim Lesie oczywiście.
Wiem, że to sowi las, ale którędy mamy dalej iść?
Zgubiliśmy się.
O, wcale nie. Widzisz? Przyszliśmy stamtąd. A, nie. Stamtąd. Nie. To chyba nie tak. Tutaj... Zgubiliśmy się.
Mogą być Chwila. Poszli tam. Wygląda na to, że poszli tędy. Ślady urwały się tam, gdzie pan Nowik sprzątnął papierki. Może wtedy pomyśleli, że te ślady są twoje, traktorku.
No dobrze, dzieci, mam plan. Jest zbyt ciemno, żeby iść dalej, więc przygotujemy sobie tutaj wygodne miejsca. A rano wejdę na drzewo i zobaczę, gdzie jesteśmy i którędy iść. Wiecie co? Dla poprawy humoru coś zaśpiewamy. No to... Ele, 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 a mama, mama, liba, era, dina, lala.
Szukam w okolicy czegoś, co zaczyna się na literę T.
Trasa?
Nie.
Trąba.
To nie śpiewamy?
Trzewiki!
Nie.
Ciekawe. Czy oni weszli do lasu? Jeżeli tak, to ciężko będzie ich znaleźć. Ale może nas usłyszą, jeżeli narobimy trochę hałasu. Hej tam! Wiktorze! Aniu! Marku!
Trochę liści?
Nie.
Ty.
Traktor!
Traktor? Nie widzę traktora.
Nie! Chodzi o to, że chyba coś słyszałam.
Czerwony traktorek!
Czerwony traktorek!
Chyba jest gdzieś z tej strony.
Dobrze, złapmy się za ręce, żeby nikt tam się nie zgubił.
Jesteśmy zgubieni.
Już nie! Traktorek nas znalazł! Adamie!
Znalazłeś nas!
Znalazłeś nas! Znalazłeś nas, traktorku!
Super!
Super!
Jak dobrze was widzieć! Dlaczego nie było śladów?
Pan Nowik nam pomógł w zabawie niestety.
Przepraszam.
<laughs> Grill miał być niespodzianką? Umieram z głodu!
Całe szczęście, że wszystko dobrze się skończyło.
Dziękujemy tobie i traktorkowi!
Tak!
Wersja polska Studio Sonika. Reżyseria Magdalena Gnatowska. Dialogi Paulina Łączyńska-Pietraszko. Dźwięk Anna Żarnecka. Kierownictwo muzyczne Marek Kreisler. Wystąpili Klaudiusz Kaufmann, Janusz Wituch, Patrycja Soliman, Andrzej Gawroński, Bartłomiej Topa, Dorota Furtak i Agnieszka Kudelska.